Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Dzisiaj do zaprezentowania mam Pana Chmurkę. Jest to liquid polski. Zakupiłem go w ego2.pl za 24,90. Jest to, tak szczerze, dla mnie to jest nowość. Pan Chmurka sok z palmy jest dla mnie nowość. Nie spotkałem się jeszcze w sklepach stacjonarnych i tak szczerze ciężko go znaleźć też w innych sklepach. Jest moc 3 mg. Szklana buteleczka, pojemność 20 ml. Tutaj mamy wszystkie dane. Nie wiem, czy łapie ostrość. Mam nadzieję, że łapie. Wiem, że ta recenzja miała pojawić się dużo, dużo wcześniej, ale po prostu były inne recenzje, powiedzmy ważniejsze. Kolor liquidu. Kolor liquidu jest przezroczysty. Jest bardzo fajna pipeta na styl amerykański, taka ucięta. Takie jak ja zakupywałem, zawsze mam takie okrągłą końcówkę. Bardzo, bardzo ładnie wygląda. Co do samego wyglądu mogę się przyczepić tylko do tego, że jest delikatnie na wzór znanej amerykańskiej firmy Mr. Vape. Można wpisać w Google i sprawdzić. Bardzo, bardzo, bardzo podobny wygląd. Ale buteleczka fajna niebieska. Jest to sok z palmy, jest to gujawa, marakuja, lici. Takie egzotyczne. Powąchajmy. W zapachu. Co czuję w zapachu? To jest marakuja. Na pierwszy rzut planu to bez zarzutu tutaj wychodzi marakuja. Nic tak jakoś nie czuję innego. Marakuja może gdzieś tam lici gdzieś tam, gdzieś pomiędzy się łapie. I gujawę tak nie wyczuwam. Nie ma opcji. Nie mogę wyczuć. A raczej marakuja tutaj rządzi. Marakuję i liczy znam bardzo dobrze. Z samogonów. Po prostu tego to ja wypaliłem mnóstwo. Testujemy standardowo Bilo V2 Snow Wolf 45 W. Zapomniałem dodać. 35 PG na 65 VG. Czy liquid powinien być gęsty? Tak szczerze jest gęsty, ale czy na tyle? Ciężko mi określić. Jest gęsty. To trzeba przyznać, że będzie gęsty.
Na moc 45 watów sądzę, że bardzo ładnie smaży. Smaku. W smaku dominuje tutaj teraz lici. To jest tak. Tutaj nie mam żadnych wątpliwości. To jest dominacja jednak lici. I na drugim planie wyczuwam marakuję i jest dopełnieniem gujawa. Jest wszystko wyczuwalne, wszystko, dosłownie wszystko można wyczuć w fajnych jest proporcjach. Taka stabilizacja jest. Lici, marakuja, gujawa. Jak stopniowo wszystko przechodzi, na samym wydechu już tą gujawę wyczuwać można. Ale jest przepyszny, po prostu smak jest przepyszny. Wapuję go dość długo, tyle co zostawiłem na recenzję, nie mogłem się oprzeć, ale udało mi się jakoś. Jest jednak pyszny. <clears throat> Co mogę powiedzieć? Smak się nie nudzi. Jest słodki, nie jest mdlący, jest naprawdę pierwsza klasa. Jak na polski liquid jest wyśmienity, naprawdę godny polecenia. Na pewno będę chciał przetestować jeszcze King Konga. Tam jest banan, dragon fruit, coś jeszcze, ale skuszę się na niego. Ale ten sok z palmy jest rewelacja. Troszkę się tutaj kurzy, nie powiem, że nie, ale chmurzy przyzwoicie, naprawdę. Jak na polski produkt, no to pan Chmurka spisuje się idealnie. Godny polecenia. Tak szczerze można go wapować na co dzień. Non stop, w ogóle się nie nudzi, w ogóle. Smak jest naprawdę rewelacja. Co mogę o nim dodać jeszcze? Tak jak mówiłem, etykietka rewelacja, butelka świetna, 20 ml za 24,90, zakupiłem go, powtarzam, na ego2.pl. Godny polecenia, naprawdę godny polecenia. Chmurka rewelacja, smak rewelacja, nic dodać, nic ująć.
Gdybym miał oceniać standardowo w skali od 1 do 10, ma mocną dziesiątkę, naprawdę jest wyśmienity. Mam do Was prośbę, jeżeli będziecie mieli ochotę jakiś komentarz wystawić, to możecie napisać, co będziecie chcieli w następnej recenzji. Jest do wyboru recenzja parownika Bilo V2, amerykański liquid Evo o smaku arbuza, albo samogon Tutti Frutti z Pink Fury. To tak od razu, jeżeli będziecie mieli ochotę, to możecie wybrać kolejną recenzję. No cóż, nie mam co więcej dodać. Jest naprawdę godny polecenia liquid. Pan Chmurka był dzisiaj naszym gościem. Mam nadzieję, że recenzja Wam się jak najbardziej podobała. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia. Hej!